Bardzo dziękuję za zaproszenie do udziału w akcji biblioteki, ponieważ stało się to dla mnie takim przyczynkiem do wspomnień. Sądzę, że należę do Biblioteki Publicznej w Brzesku około 40 lat. Na pewno zaprowadziła mnie do niej po raz pierwszy mama. Chyba trochę ku swojemu utrapieniu, ponieważ wizyta w bibliotece na ulicy Puszkina stała się moim rytuałem cotygodniowym. Zawsze w sobotę, o ile dobrze pamiętam, biblioteka była czynna do godziny 13. Wstawałam, jadłam śniadanie, myłam twarz, ubierałam się i wędrowałam do biblioteki. Mama się złościła, bo zamiast wziąć szmatę do ręki i zetrzeć kurze, umyć podłogę, odkurzyć, to ja musiałam najpierw pójść do biblioteki. I tak zakorzeniła się we mnie ta miłość do książek, że chyba wszystkie panie bibliotekarki wiedzą, że dla mnie tydzień, 2 tygodnie bez wizyty w bibliotece to tydzień stracony. Tak sobie pomyślałam, że jestem szczęśliwa, że mieszkam w Brzesku i że mogłam i mogę chodzić do biblioteki. W różnych miejscach ona się mieściła. Przez jakiś czas chodziłam również do oddziału na Słotwinie, ponieważ tutaj zamieszkałam, ale zawsze było to dla mnie coś bardzo, bardzo ważnego. Zawsze witały mnie tam panie z uśmiechem na twarzy, miłe, chętne do pomocy. No, jest to dla mnie jakiś kawałek życia, którego bym się nie chciała wyrzeknąć za nic na świecie. Anegdota. Moje córki mi tego zabroniły opowiadać, ale powiem. Otóż kiedy biblioteka przeniosła się już do tego pięknego, nowego budynku, to nastała era takiego fajnego wypożyczania poprzez czytnik. No, było to dla mnie coś nowego. I kiedy po raz pierwszy przyniosłam książki do domu, to tak otworzyłam na tej ostatniej stronie, tam na okładeczce było takie coś przyklejone i coś pod tym czymś przyklejonym jeszcze było. I ja tak koniecznie chciałam się dowiedzieć, co się kryje pod tą naklejką i oczywiście pazurkiem zdrapałam. No i kiedy przyszłam książkę oddać, to pani przejeżdża raz przez czytnik, nic, drugi raz, no i w końcu trafiła na ślad tej zdrapki na okładce. I tak pani grzecznie powiedziała do mnie, że no chyba któreś z moich dzieci musiało się bawić, no i niestety tutaj takie zniszczenie powstało. Ja oczywiście przytaknęłam niniejszym, przyznaję się, że to nie dziecko, tylko stara dorosła polonistka nie wiedziała, co tam jest i koniecznie chciała to sprawdzić.
Kocham naszą bibliotekę. Życzę wszystkim paniom, które tam pracują, i panom, którzy tam pracują, wszystkiego najlepszego, jak najwięcej czytelników, pieniążków na to, żeby można było książki kupować i byle do przodu. Do zobaczenia.